Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zabiorę Was w podróż dawnym nasypem kolejowym z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, który prowadził z Nasielska do Skrzeszewa. Zapraszam. Tak naprawdę linia kolejowa, o której mowa, biegła dalej, bo aż do Legionowa, tworząc idealny skrót działającej do dziś linii, która prowadzi przez Nowy Dwór Mazowiecki. Skracała ona drogę z Legionowa do Nasielska aż o jedenaście kilometrów. Linia została ukończona w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a rozebrana we wrześniu tego samego roku, czyli zaledwie po półrocznej działalności. Może to zatem być najkrócej działająca linia kolejowa na świecie. O tym, dlaczego tak szybko ją zniszczono, powiem później. Teraz skupmy się na malowniczych widokach, które towarzyszą naszej podróży. Z Nasielska aż do Orzechowa tory biegły w niemal idealnej, prostej linii. Wiadomo, pociągi nie lubią zakrętów. Na praktycznie całej trasie znajduje się w chwili obecnej droga gruntowa, stanowiąca idealną ścieżkę do rowerowych wycieczek.
Zbliżając się do Bud Siennickich, mijamy niedawno powstałe osiedle domków jednorodzinnych. Następnie przecinamy drogę prowadzącą z Nuny do Ruszkowa, trzymając się cały czas wcześniej wytyczonej trasy. A teraz miniemy drogę Nasielsk-Pomiechówek. W tym miejscu doskonale widać, że nasza droga biegnie po dawnym nasypie kolejowym. Niedawno jeszcze majaczące na horyzoncie Lasy Pomiechowskie przybliżają się do nas bardzo szybko, a już niebawem wjedziemy w ich gąszcz.
Lasy Pomiechowskie rosną na żyznych glebach morenowych. Po obu stronach Wkry i nad Dolną Narwią niedaleko Modlina. W tutejszym krajobrazie przeważają moreny denne i doliny rzeczne. Najczęściej spotykane gatunki drzew to sosny, dęby, modrzewie i brzozy. No, widać, że jedziemy dawnym nasypem kolejowym. Z jednej strony i drugiej yy, jest zagłębienie terenu. W okolicach Wólki Kikolskiej napotykamy stary wiadukt kolejowy w środku lasu, będący niemym świadkiem dawnych wydarzeń. Co zaskakujące, jest on w całkiem dobrym stanie. W miejscowości Wójtostwo zachowały się pozostałości dawnej rampy towarowej.
Jesteśmy niedaleko Orzechowa, a to jakieś pozostałości zabudowań kolejowych. Kawałek dalej mijamy budynek dawnego dworca kolejowego, który w chwili obecnej jest zamieszkany. Na tym starym zdjęciu możemy zobaczyć, jak wyglądał on we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pozostałe zabudowania też prawdopodobnie należały niegdyś do P K P. Kolejny wiadukt. Niedaleko drogi spotykamy kolejny wiadukt, po którym biegły tory przed wojną. Obecnie przebiega pod nim zielony pieszy szlak turystyczny prowadzący z Komornicy do Kroczewa, a liczący aż czterdzieści pięć kilometrów długości. A teraz prosto do Orzechowa.
Po dziesięciu kilometrach docieramy do Orzechowa.
Trasa Serock Pomiechówek.
Ostrożnie przecinamy ruchliwą szosę i kierujemy się w stronę rzeki Narew. Dawny nasyp kolejowy nie jest już tu przejezdny, więc musimy zrobić mały objazd przez Stare Orzechowo.
O, zobaczcie, kapliczka.
W tym miejscu tory prowadziły na most nad Narwią. Niestety we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Wojsko Polskie podjęło decyzję o wysadzeniu go w ramach działań zabezpieczających przed naporem niemieckiego najeźdźcy. Dawne podpory mostu kolejowego wykorzystano do budowy rurociągu Przyjaźń, który jest największym na świecie systemem rurociągów łączący Syberię z Europą Środkową. Wybudowano go w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku.
W tym miejscu stał kiedyś most nad Narwią, który został zburzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W taki sposób zakończyła się zaledwie półroczna działalność linii kolejowej łączącej Nasielsk z Legionowem. Ciekawe, jak potoczyłyby się jej losy, gdyby nie wybuchła wojna. Na to pytanie niestety nigdy nie uzyskamy odpowiedzi. Za rzeką nasyp zaprowadziłby nas do istniejącego jeszcze dworca P K P w Skrzeszewie, a dalej do Legionowa. Kto wie, może kiedyś uda mi się odwiedzić również tamtą jego część. A więc tak, bardzo ładna trasa, wszystkim serdecznie ją polecam. A Wam, jeżeli podobał się ten odcinek, stawcie tutaj łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.